Ej. Jedziemy z bitem. Nie wiem co nawet rapować, stary. Jest sobota, siedzę sobie w kuchni, ej. Obok mnie kolega, sierota. Dziś nie środa, to oto jest rap bez sensu. Ale mam dla ciebie krótką wiadomość. Mielimy mielone, tłuczemy schabowe, ja patrzę na nią, morda jak majonez, głośniki harczą, twój stary warczy, no a u mnie w kuchni spokój jest. I tu część dalsza rapu, no nie rapu, no dobra, raczej koszmaru. Życie jest ciężkie, stary, mam depresję, no nie mam, ale takie to było śmieszne, żeby dodać do tekstu. <laughs> Mam ADHD, ale mam dla ciebie krótką wiadomość. Mielimy mielone, tłuczemy schabowe, ja patrzę na nią, morda jak majonez, głośniki harczą, twój stary warczy, no a u mnie w kuchni spokój jest. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. No nie będzie. No dobra, dzięki chyba, nie? To był rap, bez sensu, ale no fajnie się śpiewało. Teraz może taki krótki freestyle z mojej strony. No, płynie żółw sobie wodą. Nie pomogą mu Żydzi. <laughs> Bo Żydzi płoną. Yeah, Żydzi płoną. Przede mną baterie, baterie nie są zdrowe. Leci pogotowie ratunkowe. No. Dobra. Dzięki. To chyba koniec.